Yy, jak widać, skład skądinąd znany, to znaczy może w tych kaskach i kominiarkach nie widać, ale to my, teraz będzie albańskie trio.
Tak, ale to my, to my.
Oczywiście ja się spóźniłem tradycyjnie, no bo nie mogło być inaczej, ale z taką zakładką był plan robiony, że w zasadzie o czasie ruszymy. Czwarta pięćdziesiąt pięć. O, superowo. Ruszamy.
Najnowszy krzyk mody! Wszystko poszło na wycieczkę, na rękawiczki już brakło.
Stwierdziliśmy, że robi się na tyle ciepło, że można troszeczkę zrzucić z siebie.
Zrzucić ze dwie war- z jedną warstwę.
jedenasta dochodzi, za dziesięć.
A my dopiero się teraz zaczynamy.
A my dopiero tak przestaliśmy marznąć.
Tak na dobrą sprawę to w tym...
Kto przestał, to przestał marznąć.
No czy tak, no, nie wszyscy są na tyle zadowoleni, żeby już troszeczkę zacząć coś zrzucać.
Słuchaj.
Z ciekawości, z racji tego, że w Słowacji obowiązuje euro, cena paliwa bezołowiowego euro trzydzieści siedem centów, tak można zaokrąglić. Yy, granica słowacko-węgierska, godzinka dwunasta piętnaście, a do Budapesztu osiemdziesiąt cztery kilometry. Nie wiem, czy to akurat tak się nie będzie odbijało.
Masek za mocno żeś dopiął tutaj.
czterysta siedemdziesiąt siedem kilometrów, prawie pięćset już za nami, także całkiem fajnie. W Budapeszcie będzie można powiedzieć, że minęliśmy półmetek trasy na dzisiaj, takiej pełnej.
Tak jest. Tak jest. Blisko to...
Ktoś sprawdził, ile te winiety kosztowały? Bo ja nie sprawdziłem też.
No czekaj. Mam na wierzchu.
Jeżeli to można nazwać na wierzchu.
Też w dowód wrzuciłem, nie wiem.
Nie wiem, czy to ci coś powie, bo tysiąc pięćset trzydzieści.
W forintach to będzie.
dziewiętnaście trzydzieści siedem, niecałe dwadzieścia złotych.
Wow. dwadzieścia złotych w zaokrągleniu koszt dziesięciodniowej winiety. No, w zasadzie opłaty autostradowej.
Tak, tak jest.
To kilka uwag z trasy.
Słuchaj, możemy po powiedzieć, że, że te kotlety to nowa taka świecka tradycja się narodziła, tak.
Słuchaj. A w sumie tak, no, też zapomniałem powiedzieć.
Bo za każdym razem to, to same kotletami żuli.
Tam, w tamtej, przy tamtej wyprawie też były kotlety.
No.
Nie wiem, z siedemset jest zrobione? Nie spojrzałem na kilometraż.
No sześćset dwadzieścia, sześćset trzydzieści, coś koło tego, jak ostatnio patrzyłem.
No może być. Nie, więcej będzie.
sześćset dwadzieścia, to by zostało, kurde, trzysta osiemdziesiąt jeszcze.
No.
To jeszcze byłoby sporo. No i po małym posiłku szykujemy się do drogi. Oczywiście wszyscy gotowi, tylko ja jeszcze, kurde, w lesie. Bo to teraz w sumie kwestia, czy Serbowie nas puszczą. Ale już mnie takie spanie lekkie zaczynało brać, kurde.
A mnie, nie, wiesz co, tutaj to... Wcześniej to, to droga była fajna, taka kręta, tutaj to po tej autostradzie...
No nudno, no. I witam w Serbii. Godzina siedemnasta i przejechane prawie osiemset kilometrów. Planujemy zrobić jeszcze stówkę. Belgrad, tak?
A.
Belgrad. Belgrad minąć.
Ale toaleta Matko Boska.
Ale tu w ogóle czuć klimat taki właśnie już powoli.
Ostatni, taki, ostatni raz taki kibel to widziałem w Tajlandii.
To czekają jeszcze lepsze chyba przed nami. A już w Albanii to nie powiem, kurde. A, i tradycyjnie trzeba zadbać o wizjer. Niestety.